Siemaneczko, Angel666 Tester Gier, słuchajcie, zaczynamy kolejny odcinek od zaglądnięcia, co nowego odkryłem. Ech, dobra, tu muszę mieć 31 poziom najlepiej. No nic, liczyłem na lepszy początek odcinka. Może i dobrze, że nie sprawdzałem tego wcześniej, bo strasznie wolno idzie to parę wyścigów i to dosłownie tak o takie małe kawałeczki się zyskuje. No nie wiem, ile by trzeba było tak naprawdę jeździć tutaj. No, te zawody miały być w poprzednim odcinku. Natomiast jak sami widzieliście, w związku z tym, że wzięło mnie na budowanie gokarta, ja pierniczę, kto wpadł na taki dziwny pomysł?
Ściganie pomaga na moje problemy ze złością.
Czy tu w ogóle, ja jestem ciekaw, czy tu w ogóle bym jeszcze coś znalazł na tej planszy. O kurde, patrzcie, ile tu gliniarzy. A gdzie jest mój... Gdzie jest mój gościu? Czy tylko mnie się wydaje, że w moim zbudowanym modelu nie mam swojej postaci? Ale jaja. I on miał być czarno-czerwony, a świeci się jak psu jajca. Dobra, będę go musiał przemalować. Nie, ja muszę w ogóle sprawdzić, jakie on ma parametry. Ja bym tu chętnie jakiś silnik potężny wsadził. No mam mieszane uczucia co do tego pojazdu, ale dobra, no pora spróbować się tu zmierzyć. Dlaczego mam C-klasę cały czas zablokowaną? <clears throat> Czy ja już mam za wysoki poziom, czy co? Nie wiem, nie mogę tego zrozumieć do końca. Uuu. Czy to będzie miniaturka tego odcinka? No gdybym wygrał te zawody, to na bank. O kurde. Bez komentarza.
Robert, kiedy patrzę na dzisiejszy tor, mam ochotę zaśpiewać. Pączki w koło!
O, będziemy znowu pływać łódką, ośmiornicą, czy co to tam, pająkiem.
Proszę państwa, Wika wcale nie śpiewa popularnego utworu pewnego zespołu.
Nie wiem, czemu to przypomina.
Na ziemi tutaj naprawdę jest
O, praca kamery fantastyczna.
I pączki te smakują najlepiej w towarzystwie dzisiejszych pojazdów. Kubków kawy, napędzanych prawdziwą kawą.
To tak jak ze mną.
Kierowcy mówią, że podoba im się ta energia, ale przyznają, że muszą dolewać kawy 2-3 razy dziennie.
Znam ten ból.
Nie no, to jest jakaś tragedia.
Mimo wszystko jednak nikt tutaj nie planuje zrezygnować z kawy.
Na środku ekranu po prostu skała.
O, nigdy w życiu! Kocham cię,
No, wreszcie jedziemy, bo już smęcili strasznie. Czym my jedziemy?
Jedź po zwycięstwo!
Wzmocnienie w gotowości.
Ale tam posiekani.
Jazda, jazda, jazda!
O, wzmocnienie!
Bożeż kurde.
Zostajesz w tyle.
Zdumiewające!
No, jak na razie nie jestem zachwycony z mojego gokarda.
Udało się!
Aj, kurde.
Miało być!
Rozpieprzyli mnie jak...
Przyspiesz!
Co ty nie powiesz?
To jest naprawdę smakowite!
Oj.
Przyspiesz, dzieciaku!
A, tu mogłem się ładnie wybić. Dobra, ryzykujemy. Tu.
Gotuj się do wyścigu!
Lepiej to można było zrobić.
W przepisie nic o tym nie było!
No, nie trafiłem, ale zobaczcie, jestem pierwszy.
Serpentyna! Serpentyna!
Ktoś tu mnie sieka.
Z tym można dołożyć do pieca!
A bo to jest jeden... Nie ma tutaj jakichś okrążeń. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Ja nie wiem, gdzie mam jechać. No to mamy miniaturkę. Dobrze, że się nie rozwaliłem tam o tą skałę. <laughs> No, ale ten początek nie był taki łatwy. Kto by chciał tym jeździć? No gratuluję ci, no ale nie jestem zadowolona. No trudno. A my mamy 15. flagę z 16 wymaganych. Czy to będzie finałowy odcinek z kariery? No ja nie wiem, czy mogę na to pozwolić.
Twoje umiejętności wyrosły już niczym najlepsze ciasto. Będę czekać na mecie areny Wielkiego Klocka w parowie poszukiwaczy z pudełkiem smakołyków tylko dla ciebie,
Cudownie.
Jakbym przytył od samego oglądania tego wyścigu.
Jakby ci to... Ty to powiedziałeś.
Chodziło mi o cały ten motyw pączków i ciastek.
Tak, tak, o to mi właśnie chodzi. Odbiorę flagę z szachownicy. Przybliży nas do areny Wielkiego Klocka w parowie poszukiwaczy.
No to jesteśmy zdecydowanie bliżej. Gdzie teraz by trzeba było się udać? Tu. <clears throat> Zobaczmy na te niegrane. No mamy. O, jak cudownie porozwalać trochę autek. Ile ich tu jest? Nie no, przecież nie oszczędzę żadnego. No dobra, tego oszczędzę. W tego nie trafiłem po prostu, więc go oszczędziłem z tego powodu. To za każdym razem cieszy. O kurde. Tu trzeba tak wysoko. No serio, teraz się dowiaduję o tym, że pojechałem złą drogą? Czy tu da się jakoś? Ja. Może tędy jakoś gdzieś tam wyjdę? Aj, było dobrze, było dobrze, ale nie do końca. No weź, przecież tutaj bym spokojnie wyjechał, no właśnie. Jejku, jak ten... Uhuhu. Próbujemy?
No to wygląda, że to jest dosyć proste. O kurde! Gdzie jest meta? No serio? Nie! Tak, to rozumiem. Ale krótszego nie było? Aha, bo to było to mini wydarzenie. Dobra, dobra. Tu jest jeszcze jedno. No słuchajcie, no ten odcinek byłby za krótki, no. Jeszcze jakby mi się udało, ale z drugiej strony mogę potrzebować powtórzenia. Tego nie wziąłem pod uwagę. Ua! Dobra, doładowałem się.
Miło cię widzieć!
No nie wiem. A, wymagany rakietowy zestaw. No chyba jednak coś tu nie poszło jak trzeba. A dlaczego ja... Ej! Ja tu nie jestem w stanie się utrzymać. Fajny do rozwalenia. To jest wykonalne do przejścia. Nie tym pojazdem. Kurczę, ale jest tu jeszcze parę zadań, no. Taki odcinek chodzony może zrobimy.
Chyba to nie będzie możliwe, żeby przejść ten odcinek, ale zobaczmy. Mało nitro ma ten pojazd. A, to są te jajca. Pamiętam to zadanie. No nie, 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 to nie był dobry pomysł. Jak ja mam tam... Sorry, prawie się zmieściłem. Tu chyba tędy?
Wyobrażasz sobie? Nie mam żadnych dobrych zdjęć samej siebie.
Jak tam mam się wydostać do góry? Ej!
Nikt nie chce sobie ze mną żadnych robić. Yeti selfie byłoby super!
Co jest? Specjalnie przyszedłem na tą planszę i co? Może chociaż sobie pozbieram. Co tu jest? No przecież tam nie doskoczę. Ale tam można by się przelecieć. Ale to nie jest mój cel. Moim celem jest dostać się tam na górę. Dobra, słuchajcie. Aha, że tu jest ten mój cel. Taki będzie trochę, widzę, jeżdżony ten odcinek. No ale co mam zrobić?
Podniebny stadion został przeniesiony, wiesz?
Uhuhu.
I teraz jest pod ziemią. Lepiej zacznij kopać.
Trafię go? Aż skubany. O, szajse! No dobra, ale gdzie jest, przepraszam, moja misja? Aha, tu.
Moja misja za chwilę będzie, o ile mi się tam uda do niej doskoczyć. Trzymajcie kciuki. O! Tyle? Po to tyle latałem? Okej. To było strasznie słabe. Dobra, słuchaj, nie ma co przedłużać. Robim to.
Uwaga, jest z nami profesor Franek Fuzja, a wraz z nim ekscytujące wieści ze świata rozrywki.
Tak, i jedno małe zastrzeżenie. Na pewno każdy słyszał historię o szkieletach.
Są jak ludzie, tylko że całkowicie z kości, prawda?
Fajny był.
My na nich zawsze mówiliśmy kościoludzie.
No, a ja wynalazłem coś, co nazywam szkielematami. To mechaniczne szkielety. Wyobraźcie sobie, że wybieracie się do kina samochodowego na jakiś straszny film i nagle widzicie wokół siebie moje realistyczne szkielematy. Jakbyście byli w tym filmie.
Brzmi całkiem fajnie. To jakie jest to zastrzeżenie?
One atakują właściwie wszystko. Pojazdy, ludzi, koty, co tylko się da.
Ale może je pan powstrzymać?
Obawiam się, że na to za późno. Ale przynajmniej to nie klauny. <laughs>
Zespół wyścigowy na ratunek! Znowu!
No dobra. Posłuchaliśmy.
Tak powinien wyglądać bar szybkiej obsługi.
No nie. Zniszcz automatroniczne szkielety, to się pościgamy, o ile nie powiedzą, że chcą coś zjeść. Do pokonania bezmięsne bestie. A mamy! <coughs> Oki. Już zasuwam.
Uhuhuhu. Czy to już mi się zalicza? Przepraszam. Czy dopiero za chwilę? O, jakie fajne! Z takim dużym ziarnem. O, o.
I czemu w ogóle niszczyć moje piękne dzieła? Czemu po prostu nie cieszyć się ich pozytywnie?
Ale że wykorzystaliście drugi raz ten sam numer?
Tymi kompozytowymi żebrami, gładko chodzącymi przegubami, ręcznie układanymi zębami.
Ach, witam! Ty chyba coś wiesz na temat tej wybitnie szczupłej klienteli. Możesz coś dla mnie zrobić i zapytać, co chcieliby zamówić? Wykarmienie takiej zgrai groźnych gęb nie będzie proste.
Moje dzieciaczki nie są w stanie strawić tych śmieci. Wiesz, co topiony ser potrafi zrobić ze skrzynią strachów?
Oni to jedzą?
Aha, bo ja więcej mogę tych osób wozić.
Więc blokują mi biznes i wyścig bez powodu? Proszę ich stąd zabrać.
Gdzie tu są te ludziki jakieś? Ej! Chodź tu. Gdzie tu mamy jakiś... Tu chodź. Ratunek ci przybył. Dobra, tam są. Ale mi tu złotali. Jejku, dużo jeszcze potrzebuję. Dobra, tu jest parę ich.
Próbuj ich częściej ratować, a rzadziej w nich wjeżdżać.
Kurde, przejechałem. No chodź. Ale trochę tak łyso, że to wszystko jest takie z filtrem, no. Typie, weź, wskakuj tu. Ja tu nie widzę ludków do ratowania za bardzo. Chodź.
O, o. Wyjechałem poza teren. Gdzie tu jest jakiś znacznik? Skakujesz? Dobra. Mam cię. No wskakujcie. Dobra, lecimy. No teraz to już jestem obeznany.
Masz wyjątkowe umiejętności ratownicze.
Kurde, nie ma dużo czasu, zobaczcie na to. Ciężko będzie. Dobra, tu jest gostek. Chodź. Jest! Zrobiłem. Mamy to!
Dobra robota, gwiazdo. Możesz sobie wpisać w CV łamigdal.
Zbierz 15 nowych kierowców, proszę bardzo. No i to się rozumie. Dziadek Luzak. I co teraz mam robić w tej grze? Już za późno na to, żeby zrobić finał w tym odcinku. Czy on coś w ogóle ze mną chce rozmawiać? Czy nie?
Pięknie dziękuję za posprzątanie naszego miasta. Wpadnij na rajd restauracyjny, to przygotuję ci coś dobrego na miejscu.
O! No to co? Robimy to.
A, moje serce płonie żądzą podniebnego trofeum.
A, pogadam z tobą, czy nie?
Moje jedzenie jest najszybsze.
Dobra. Ostateczny test Gokarda.
Drive Through Derby. O. Dobra, coś czuję, widzę, że z driftem po tym, co pisało.
A, zrobiłem się strasznie głodny.
Dobrze się składa, Robert. W rajdzie restauracyjnym podają dziś naczosy.
Dobrze się składa dla mnie, ale dla kierowców już gorzej, bo większość się przekona, że to raczej dzień na ciosy.
Dzisiejsze naczosy dostarcza Fiesta.
Come on.
Jeśli szukasz jedzenia, które będzie muy bien,
W cenie, która poprawi twój dzień, bo uczta czeka u Fiesty!
dłużej nie zwlekaj. U Fiesty!
Dajcie grać, nie marudźcie.
Bomba w górę!
Poszli. 4 okrążenia.
Hej!
O kurde.
Hasta luego!
Musisz jechać szybciej, nie wolniej.
Delikatnie mówiąc, na czym ja się poślizgnąłem? Krótkie są te okrążenia, powiem wam.
Zobaczysz, jak ci przysolę! Lubię ostrą jazdę.
To samo bym chciał powiedzieć. Ej, no drugi raz się ślizgam w tym samym miejscu. Czy tam jest coś rozlane?
Powiedz, lubisz papryczki?
O, w mordę.
Prosto na szczyt!
Co to było?
Tego nie zamawiałem.
Dobra. Jest kałuża.
Tak powinien wyglądać bar szybkiej obsługi.
Nie no, oni są dużo szybsi ode mnie. Dużo. Zmarnowałem tą rakietę.
Kup się. Imponujące!
Jedziesz po najlepszy czas.
Co ty nie powiesz?
Moje jedzenie jest najszybsze.
No i dupa. No jeszcze...
Nie no, to ten gliniarz mi przyniósł pecha. Nie, nie, słuchajcie, żegnamy się. To się po prostu nie mogło udać w tym odcinku i nie zrobiłem tego specjalnie, ale na następny odcinek zmieniam model, zmieniam kierowcę, a kogo wybiorę i czym będę jechał, to się przekonacie już w kolejnym odcinku Angel666 Tester Gier.
Wiem, że powinienem dać klientom wygrać, ale zamiast tego wpadnij później na darmowe nachosy.
I trzymajcie kciuki za ponowne podejście do tego wyścigu. Cześć!